Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym tylko powiedzieć bardzo takie małe y, rzeczy, znaczy małe, może i duże rzeczy, co będzie na moim kanale. Słuchajcie, ten kanał z Matki po trzydziestce zmienia się na kanał Rapture is coming, czyli pochwycenie jest blisko. I teraz, dla tych, których ten temat nie interesuje, e, po prostu musicie tylko jakby odsubskrybować kanał, e, ponieważ będzie to bardzo mocny kanał, tak wierzę, od Pana Boga, e, z Jego proroctwami, z Jego snami, z Jego słow, słowem, e, z Pismem Świętym, rozważaniem Słowa Bożego, modlitwą i różnymi innymi rzeczami do, dotyczące Boga, nie Kościoła jakiegokolwiek, tylko Pana Boga. Także jak macie ochotę tu pozostać, a naprawdę będzie, uważam, warto, bo ja takie rzeczy po prostu lubię, to zapraszam, byście zostali. A jeżeli chcecie odejść, no to oczywiście możecie odejść. Ale zachęcam jednak, by przemyśleć i zastanowić się nad tym, czy to, co będę mówiła, nie ma jednak jakiegoś sensu. Cieszę się bardzo, że w końcu ten filmik nagrywam, że w końcu jest on pierwszy, bo już od kilku dni chciałam to zrobić, ale nie miałam kiedy. Także widzimy się, mi się wydaje, w kolejnym filmiku. One nie będą takie aż takie bardzo długie, ale będą, będę chciała, żeby były treściwe. Może być czasem coś chaotycznego, bo znacie tutaj mnie, że czasami przychodzi jakiś inny temat i mówię coś innego, ale będę starała się po prostu mówić rzeczy, które mam na sercu, które Bóg mi pokazuje. Także posłuchajcie od początku tego filmiku i zdecydujcie sami, czy chcecie tutaj być, czy nie. Ja ten kanał powierzam Panu Bogu. Będzie to będzie stricte kanał dla Pana Boga. Oczywiście czasami tam coś dodam, typu coś, jakieś takie, wiecie, mam swoje przemyślenia. To będę starała się robić takie transmisje live, bo nie wiem, nie mam czasu teraz przygotowywać sobie rzeczy, coś tam by nagrać, bo za chwilę i tak wiadomo, że jest tak, że coś nagram, za chwilę coś mi się tam poplącze w języku i będę musiała wszystko ucinać i od nowa nagrywać, także bez sensu. Mm, Tutaj oczywiście będę starała się to przygotowywać, jeżeli chodzi o jakieś tam sny, czy wizje, czy cokolwiek innego, co Pan Bóg będzie pokazywał. Nie jestem mm, jakimś tam prorokiem, czy cokolwiek innego, co tam ktoś się coś tam może wymyśleć. Jestem zwykłą Asią <laughs> tutaj, która po prostu będzie mówiła to, co odczuwa w swoim sercu, by wam przekazać, by nam wszystkim przekazać. E, a wierzę, że tutaj wiele rzeczy, które już Pan Bóg pokazał mi w snach, się zdarzyły, się spełniły. Także myślę sobie, że to jest początek czegoś nowego, co chcę robić w moim życiu. To jest jakby dla mnie na, na pierwszym, powinno być dla mnie, dla mnie na pierwszym miejscu. Także teraz Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że byliście, jesteście i może będziecie, nie wiem. I do usłyszenia już w kolejnym filmiku, a jakim jeszcze nie wiem. E, tutaj będę starała się Aby Pan mu pokazał, co mam po prostu Wam powiedzieć, a tego jest bardzo dużo, ponieważ no, takie jest życie. Dzieje się bardzo, bardzo dużo. Sami tu zresztą widzicie, co się dzieje na świecie i to zbliża właśnie ku pewnym e, wydarzeniom w historii świata całego. Także do usłyszenia i bye, bye.